Mikrowłókna do zagęszczania włosów. Produkt dość nieznany na rynku w Polsce, a używany przez wielu, szczególnie przez osoby, które przez jakiś okres swojego życia pracowały lub przebywały za granicą, ponieważ tamte produkty są bardziej znane niż w Polsce. Mentalność Polaka również po części nie pozwala na poznawanie tych produktów w szerszej, w szerszej skali, ponieważ my Polacy jesteśmy dość hermetyczni i nie wierzymy w cuda, nie wierzymy w rzeczy, które e, mogą polepszyć nam jakość życia e, w sposób e, szybki e, i skuteczny. Do takich produktów należą między innymi mikrowłókna do zagęszczania włosów kmax, Focus e, czy też kapilab, e, sprzedawanych w Polsce i dystrybuowanych przez jedną z firm. Słuchajcie, do czego służą mikrowłókna? Każdy z nas w pewnym momencie swojego życia prawdopodobnie spotka się z problemem rzadkich włosów, przerzedzonych włosów, czyli takich włosów, spośród których da zauważyć się skórę głowy. Jest to oczywiście duży problem, szczególnie dla osób, które na co dzień przebywają lub ich praca wiąże się z kontaktem personalnym, międzyludzkim. Eee, wiadomo, jak ci widzą, tak ci piszą, każdy chce wyglądać ładnie, dobrze i pięknie, tak jak kilka lat temu. Słuchajcie, mikrowłókna są to drobne e, włókna z keratyny. Inaczej, z keratyny, e, mikrowłókna keratynowe to te mikrowłókna najlepszej jakości. E, kolejno one również są robione z bawełny lub innych środków, natomiast keratyna jest to naturalny budulec włosa. I on zupełnie naturalnie i najlepiej wygląda na włosach, prezentuje się znakomicie, chociaż bawełna też ma swoich zwolenników, ale ja osobiście preferuję jednak keratynę. Słuchajcie, są to drobne mikrowłókna pocięte w specjalistyczny sposób w laboratoriach praktycznie prawie, można by powiedzieć, medycznych, gdzie są najwyższe standardy stosowane w produkcji. To są drobne mikrowłókna, które dzięki temu, że mają naładowane są elektrostatycznie, czyli zachowują elektrostatyczność, łączą się ze sobą, wiążą się, nazwijmy to resztkami Twoich włosów, czy takimi drobinkami, które na głowie występują, albo po prostu y, łączą się z tymi włosami, które występują pomiędzy przerzedzeniami i tworzą naturalnie wyglądające włosy. Sposób wygląda rewelacyjnie, świetnie, stosują go nawet gwiazdy, nawet książę Harry stosował lub nawet i stosuje dalej mikrowłókna do włosów. Efekt jest taki, że wstając rano, idąc do pracy lub jadąc samochodem, tak jak ja teraz to robię, Przed spotkaniem możecie sobie w sposób naturalny zagęścić swoje włosy i wasza fryzura będzie pełna, nie będzie na niej widocznych łysin i nic tego typu. W tym filmie, o ile uda mi się go w jakiś sposób troszeczkę wyedytować, postaram się wrzucić wstawki klientów, osób, które z tego korzystały i jak wygląda ten efekt. Lub nawet spróbuję wrzucić filmik, który pokaże szybciutko, jak to stosować, ponieważ stosowanie, zastosowanie tego produktu wiąże się z zagospodarowaniem sześćdziesięciu sekund, nie wiem, dwóch minut poświęcenia i efekt jest spektakularny. Także postaram się coś takiego dorzucić do filmu. Natomiast yy, wracając do tego, o czym mówię, jest to produkt, który daje efekt natychmiastowo. Fryzura wygląda naturalnie, możecie ją dotykać, wiatr jej wam nie zdmuchnie, deszcz wam jej nie spłucze i tak dalej, i tak dalej. Będę starał się w tych filmach, które mam zamiar prezentować Państwu co jakiś czas, przybliżać tą metodę radzenia sobie z łysiną, bo jest to szybki efekt, bardzo tani efekt i nie jest to efekt nieodwracalny, ponieważ nie jest to, nie można tego mylić z przeszczepem włosów lub z noszeniem peruki i tak dalej. To jest, to jest sposób, który natychmiast pozwoli Wam uzyskać naturalną fryzurę z dawnych lat, ale ona będzie utrwalona do momentu, kiedy umyjecie włosy, ponieważ ten produkt po umyciu włosów yy, zmywa się naturalnie z szamponem z głowy i, no i jest jakby do kolejnego mycia włosów jest, jest tym efektem, yy, który uzyskaliście. Yy, ja namawiam naprawdę do wypróbowania tego sposobu, ponieważ jest naprawdę znakomity i nie, nie dajcie sobie wmówić albo nie myślcie w ten sposób, że to jest jakieś cudo, że to jest jakiś znowu szamański sposób. Nie, to jest po prostu naturalna rzecz, która już od kilku, kilkunastu lat funkcjonuje za granicą. Jest, możecie ten produkt wypróbować za kilkanaście, kilkadziesiąt złotych, tylko naprawdę zwróćcie uwagę na jakość, ponieważ jeżeli zaczniecie od najgorszej jakości produktu albo nie zwrócicie na to uwagę, to naprawdę możecie się do tego zrazić, a to nie o to chodzi. Więc szukajcie najlepiej produktów z keratyną. Piszcie do mnie, ja Wam chętnie podpowiem. Postaram się w linku na dole podrzucić numer telefoniczny, pod którym również możecie uzyskać wiele darmowych porad. Zadzwońcie, zapytajcie, dowiedzcie się. Polecam. A ja ze swojej strony będę co jakiś czas starał Wam się wrzucać coraz więcej informacji na ten temat, filmików.
i efektów przed i po, tak, które klienci uzyskują. Także wydaje mi się, że chyba na pierwszy raz pozostanę z tym, co akurat Wam teraz przedstawiłem i opowiedziałem.
Skręć w prawo.
Zastanowię się, o czym ewentualnie w kolejnym odcinku Wam opowiedzieć, albo wręcz nawet wolałbym, gdybyście Wy pozostawili jakiś komentarz w linku, wysłali maila albo es em es a do mnie, co chcielibyście się dowiedzieć, co tak naprawdę stwarza Wam najwięcej problemów w zrozumieniu tego produktu, tego, jak sobie z tym radzić, więc piszcie, dzwońcie śmiało.
Za dwieście metrów na rondzie trzeci zjazd.
Ja bardzo chętnie Wam na ten temat odpowiem. Wydaje mi się, że uzyskałem przez lata na tyle wiedzę dotyczącą tych produktów, że praktycznie w każdym calu będę w stanie Wam podpowiedzieć i powiedzieć, jak sobie z tym radzić. Ja mogę powiedzieć, że mam koleżanki, znajomych, którzy, szczególnie mężczyzn, oczywiście ten tak zwany, nazwijmy to, placek na głowie u mężczyzny, to jest taki, można powiedzieć, najbardziej, niektórzy na to mówią mnicha, że to jest mnich tak zwany, czyli takie wycięcie z tyłu na głowie, to, to najbardziej, że tak powiem, dotyka mężczyzn i w tym jak najbardziej ten produkt jest skuteczny i działa.
Za czterysta metrów skręć w lewo. Za sto metrów zawróć. Zawróć.
Kobiety na przykład, które mają łysienie androgenowe i tak dalej. Mam mnóstwo znajomych, które sobie mikrowłóknami tak naprawdę pomagają, ponieważ naprawdę póki co nie ma skutecznego środka na łysienie.
Zawróć.
Nie wierzcie, uważam, reklamom, które w cudowny sposób pomagają w odzyskiwaniu włosów i tak dalej, i tak dalej. Nie ma czegoś takiego. Gdyby było, to nie, ludzie nie mieliby tak wielkiego problemu dotyczącego łysienia włosów. Jeżeli byłyby to środki skuteczne, to po prostu byłoby tych ludzi coraz mniej, a niestety tak nie jest. Więc to są oczywiście środki zapobiegawcze, środki minimalizujące, ale nie ma środków, które w sposób odwracalny przywrócą Wam włosy. Na dzień dzisiejszy nie ma czegoś takiego, no chyba że przeszczep włosów, który kosztuje oczywiście mnóstwo pieniędzy. Natomiast ten, ten, ten sposób jest bardzo szybki, skuteczny, naturalny. Oczywiście odwracalny, musicie ten produkt stosować co jakiś czas, czyli co umycie włosów musicie go nakładać, ale jest na tyle wydajny i na tyle ekonomiczny, że w żaden sposób Wam niczym nie przeszkodzi. Produkt nie uczula, jest produktem naturalnym, występującym w wielu odcieniach, każdy dostosuje kolor do swoich włosów. Polecam, wypróbujcie, spróbujcie, zadawajcie im pytania, ja naprawdę bardzo chętnie odpowiem, ponieważ cieszy mnie to, jak y, dzięki temu środkowi ludzie do mnie dzwonią, do nas dzwonią, mówią, że nie spodziewali się czegoś takiego, że nie sądzili, że to im pomoże, nie wierzyli w to tak naprawdę, a jednak pomogło. Ze swojej strony mogę również y, zaproponować coś takiego, że jeżeli ktoś z Was będzie chciał wypróbować ten produkt, to mamy, mam przygotowane kilkadziesiąt opakowań w małym rozmiarze do wypróbowania, które chętnie, które bardzo chętnie wyślę Wam za darmo.
Za trzysta metrów na rondzie trzeci zjazd.
W zamian za to byłbym bardzo wdzięczny, gdybyście po jego zastosowaniu wysłali mi zdjęcie, jaki był efekt przed i jaki uzyskaliście efekt po. Nie chcę, aby była, znajdowała się na tym wasza twarz.
Za sześćset metrów skręć w prawo.
Po prostu wystarczy mi tylko miejsce, w którym zagęszczaliście swoje włosy i tylko tyle. Ja ze swojej strony wyślę Wam produkt za darmo do przetestowania. Wszystkie informacje będę zamieszczał pod linkiem do filmów, do zdjęć. W miejscu, w którym ten film oglądacie, spróbujcie znaleźć gdzieś pod spodem tego filmiku informacje, w jaki sposób uzyskać dodatkowe informacje na ten temat, w jaki sposób ze mną się możecie kontaktować, no i oczywiście w jaki sposób otrzymać ten bezpłatny produkt. To na tyle. Myślę, że pozwoliła, że pomogłem Wam w przybliżeniu produktu, który naprawdę może Wam pomóc. Zaznajomcie się z tym, przemyślcie sprawę. Ja zapraszam do dyskusji. Pozdrawiam, z tej strony Marcin. Na razie.